Witajcie drodzy gramowicze, z tej strony Myszasty. No i dzisiaj ciągniemy dalej cykl z grami Artifex Mundi. Zostały jeszcze z tych wydanych w polskiej wersji, które są u nas w ofercie, które posiadam, dwie. W tej chwili na tapecie mam Otchłań, czyli Upiory Edenu. No, podejrzewam, że każdemu, kto grał w BioShocka, tutaj ja zarówno sceneria, nawet czcionka, którą jest napisany podtytuł Upiory Edenu, jednoznacznie też kojarzy się właśnie z tym charakterystycznym BioShockowym klimatem. Podejrzewam, że tutaj również ów Eden to jakiś odpowiednik Rapture. Ale chociaż gra oczywiście nie jest strzelanką first person, ani niczym takim, jest po prostu klasyczną grą typu HOPA, czyli Hidden Objects Puzzle Adventure, czyli przygodówką z elementami gier typu ukryte obiekty. Klasyczną pozycją właśnie dla tegoż teamu. Dobrze, zagrajmy w takim razie. Jestem na samym początku gry w tym momencie. Pominę oczywiście intro, jednakowoż jest to pierwszy moment. Jak widzicie, znajdujemy się w tej chwili pod wodą. W intrze wprowadzającym do gry pani szuka swojego narzeczonego, tudzież tam męża, który gdzieś zaginął właśnie badając głębiny. No a w tej chwili, no i wyruszyliśmy w jej imieniu na jego poszukiwanie. Tutaj mamy klasyczny oczywiście interfejs point and click oparty na po prostu statycznych do pewnego stopnia obrazach. Strasznie możemy tutaj obracać kamerę, niczego takiego. Przechodzimy pomiędzy poszczególnymi miejscówkami. Po prostu, o właśnie to jest chyba, nie widzę właśnie, prawdopodobnie będziemy musieli wejść do tego batyskafu, żeby się dostać gdzieś dalej, bo nie ma strzałki pozwalającej nam przejść dalej. Ale mamy tutaj oczywiście interakcję z animowanym otoczeniem, no i zaczniemy od tego miejsca tutaj, bo widać, że pojawia się łapka. No ale jedyne co możemy zrobić, to tylko wnerwić jakiegoś kraba. Tutaj mamy drzwi, które jak widać wymagają jakiegoś specjalnego klucza, dziwnego klucza, skoro zamek jest dziwny. W inwentarzu nie mamy jeszcze nic, w dzienniku pierwszy dopiero wpis. Tak, w notatkach też informacje. Narzeczony naszej bohaterki był znanym odkrywcą, jak widać. No ale to na razie nas nie interesuje. A te tutaj blaski oczywiście gram na takim średnim, powiedzmy, tutaj poziomie trudności z podpowiedziami, żeby się nie gmatwać straszliwie.
Mamy właśnie pierwszą scenkę typu Hidden Objects. O, i widzę, że jest też jakaś mini gra, która, coś w rodzaju domina pewnie, która pozwoli nam ewentualnie obejść to wszystko. Ale na razie spróbujemy zrobić tradycyjnie. Musimy znaleźć stalowy cylinder. Czyżby to było to? Tak. Kałamarnicę. Kałamarnico, gdzie jesteś? Jest i kałamarnica. No nie, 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 nie chcę maski. O nie, to nie jest jednak kałamarnica. O, już myślałem. To jest kałamarnica. Rozgwiazdę. Mnóstwo zwierzątek tutaj jest. A, to na niebiesko oznacza, że pewnie część rzeczy jest gdzieś właśnie schowana, przykręcona śrubą, co oznacza, że musimy znaleźć klucz najpierw, którym odkręcimy maskę, tudzież śrubokręt, bo to jest, no właśnie, śrubokręt. Najeżdżamy na maskę, odkręcamy i z środka wypadnie nam pewnie całe mnóstwo fajnych rzeczy, które... Właśnie, błazenek, czyli taka rybka, no ale tu jest więcej interaktywnych przedmiotów. O, to tylko taka prosta informacja. Jeż morski, rękawice. Krewetka ewentualnie. Krewetkę znaleźliśmy. Jakaś rybcia. <laughs> Rękawice, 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 rękawice. Tu są rękawice. Bąbelki. Aha, czyli pewnie musimy zrobić coś, co bąbelki nam wypuści. Muszę podważyć muszlę, jeśli chcę poznać jej zawartość. Czyli musimy znaleźć coś, czym tą muszlę da się podważyć. No właśnie, i w ten sposób znaleźliśmy perłę. A tutaj pewnie odkręcimy zawór. Tak, jeśli go znajdziemy. O, jest oczywiście klasyczny kranik. Taki, który służy nie tylko do odkręcania, ale również innych rzeczy w niektórych środowiskach. No i teraz będziemy mieli bąbelki, które... Dokładnie. Delfin. O, to ciekawostka. Czyli nie będzie to pewnie realnej wielkości delfin, tylko na przykład delfin, który będzie w tym momencie na przykład narysowany. O, krab i żółw jeszcze, tak? Kraba znaleźliśmy. To jest oczywiście sugestia. Możemy z tego skorzystać. Jeża morskiego też wyhaczyłem wśród tych kwiatów. To jest konik morski. Konik morski nas nie interesuje. Żółw i delfin, tak? No powiedzcie mi, czy ja naprawdę tak słabo widzę? Czy no mam słaby wzrok, ale bez przesady.
No nic, w takim razie pozwolę sobie skorzystać z podpowiedzi na wszelki wypadek, żeby tego nie przedłużać. A tu jest delfin na butli. No widzicie, jakie ślepy jestem. Teraz jeszcze żółwia trzeba zlokalizować. Ach, kurczę, żółw jest całkiem duży. Dobra, mamy wszystko i w zamian dostaliśmy właśnie klucz do wraku. O, snajper. Z 5 lub mniej niecelnymi kliknięciami. No właśnie. Ta gra ma, co ciekawe, achievementy również. No okej. Tutaj naprawdę jest głęboko, tam się nie dostaniemy, czyli zapewne... O! Tak.
What? What was that? Is there someone alive inside?
Pewnie wszyscy się przestraszyli, prawda? W każdym razie... O, jeszcze jeden przedmiot. Tak. Dokładnie. Złoty szlak. No. <clears throat> Nie będę komentował. Rękojeść klucza. A właśnie, prawdopodobnie musimy teraz klucz ze sobą... A nie, dobrze. Najpierw pewnie włożymy ten bloczek, a dopiero potem całą resztę zrobimy. Dobra, bierzmy się za to w takim razie. Wkładamy to. No, teraz za pomocą rękojeści i przekręcamy i działa. Wiedziałem, że tak będzie. No okej, teraz możemy wejść do wraku. I cóż mamy we wraku? Jakąś dźwignię, która wypuściła wodę. No, jesteśmy, no może nie do końca w domu, ale... A, jak widzicie, to działa w obydwie strony. No okej. Czyli można batyskaf zatopić. Dobrze. W razie klasyczne nożyce do cięcia drutu. Tudzież innych kabli. Coś tam wystaje. Dobrze. Teraz pytanie, czy na przykład tym da się ten drucik tutaj pociąć. Oczywiście, że tak. No, w grach tego typu zazwyczaj większość rzeczy jest bardzo logiczna. Panel elektroniczny. No cóż, dla mnie to wygląda jak kafelek z łazienki, ale nie będę się kłócił. Eden, po angielsku Eden, świętuje swoją 10. rocznicę. Pomimo ogólnego niedowierzania, nasz projekt stał się niekwestionowanym sukcesem. Nasze nowe, oświecone społeczeństwo stało się przykładem dla narodów z całego świata. Gdyby ktoś miał jeszcze jakiekolwiek wątpliwości co do wyraźnych inspiracji tutaj Bioshockiem, to w tej chwili chyba zostały już one rozwiane. Okej, tutaj mamy drzwi, które są zamknięte, ale tu jest panel, gdzie pewnie użyjemy tej śmiesznej płytki albo i nie. Jest dziwnego rodzaju gniazdo. To wszystko. Może ta płytka jednak tutaj będzie jakoś pasowała. No nie, nie pasuje za cholerę. Czyli to jednak nie tak. No tutaj też żadnej interakcji nie ma. W takim razie wychodzimy. Tu jest tylko W takim razie albo coś się zmieni w okolicy najbliższej. A, widzicie, tu jest jeszcze jakiś myk. To przegapiłem wcześniej. Trójbolcowy przełącznik. Bolce, złote szlaki, ludzie kochani. Co tu się dzieje? No okej, znaleźliśmy jakiś aparat, na którym jest zdjęcie. Och, Robercie. Straszne. Tak, dreszczyk emocji sam na sam z ludojadem. No, okej, no. To kto lubi. No dobra, no co więcej to widać nawet cały czas. Jak widzicie, wystaje z nad ekranu jakiś dawny system transportowy pewnie lub coś takiego, pod który pewnie ta kapsuła była podczepiona. Nie jest wykluczone, że będziemy musieli w jakiś sposób to naprawić lub wykorzystać. O, i tutaj właśnie tajemnicza zjawa, która zapewne zabiła lub zjadła naszego Roberta. Lub zrobiła z nim coś równie perwersyjnego i złego. Jeszcze zbliżenie. Świecące oczy. Wino z siarką pewnie i tyle. To i oczy będą świecić. Gdzie to uciekło? Przybrał kamerę i rzucił się zatem w pogoń. No nie jest to wcale wykluczone. Dobra, w każdym razie wiem już co nieco o tutaj historii, jak gdyby. Musimy się oczywiście do tego czegoś dostać. Mamy trójbolcowy przełącznik, co myślę w tym momencie może nam pomóc w otwarciu przejścia dalej. Użyjmy w takim razie trójbolcowego przełącznika. Bolcujemy. I teraz co? A z tym co? No okej, musimy znaleźć odpowiednią po prostu sekwencję. Jak rozumiem, to jest zła sekwencja. To jest też zła sekwencja. To może być dobra sekwencja. A, cwaniaki. Dobra. O, no i tutaj mamy klasyczną zagadkę w tym momencie. No tak, bo żeby nie było, w tych grach te ukryte obiekty mniej więcej przeplatane są normalnymi, klasycznymi właśnie zagadkami logicznymi. Gdzie pewnie musimy zamknąć obwód tymi właśnie tutaj płytkami i panelami.
Tak, żeby zasilić całe urządzenie. Aha, one wyglądają w ten sposób. Zacznijmy może od tego. Wygląda nieźle. Na razie ułożymy, potem będziemy przekładać, ale chyba to nawet nie da się tego ułożyć inaczej niż w sposób, który jedynie słuszny. Tak, no to zagadka, powiedzmy sobie, mistrzyni łamigłówek. Dlaczego mistrzyni? Ja nie jestem kobietą. Ja wiem, że w gry HOPA zazwyczaj grają kobiety, ale no bez przesady.
Better be careful.
No i teraz pewnie będzie straszna scena typu założymy się.
This wreck seems extremely unstable. Oh!
Wiedziałem. Dobra. W każdym razie mamy jakiś kluczyk. Tym razem chyba nie do bagażnika. Do konsoli. No widzicie, konsola jest zamykana na kluczyk. No nie wygląda na Roberta. O, widzicie, tutaj się ta zjawa unosi dziwna.
What is that thing?
Bardziej jak człowiek niż morskie stworzenie, ale te oczy.
It looks more human than sea creature, but those eyes.
I się wzięło, zwinęło i popłynęło. Wiadomość. Jeśli uruchomimy, że odpali także konsola. No właśnie, czyli najpierw musimy się dostać do silnika. O, no i tutaj wiadomo, w tym momencie jest kluczyk. No, powiem szczerze, ta gra dość prosta jest jak na razie. Poprzednich były, wydaje mi się, zagadki nieco trudniejsze. Zapewne jakimś kapitanem lub kimś, kto sterował tym czymś, ma czapkę i mundur.
This is Robert Marceau. I'm trapped inside some underwater facility.
Mamy filmik.
Can anybody hear me? I repeat, this is Robert Marceau.
O,
What's going on? Oh no.
no i teraz zaczynamy się zsuwać. Spadamy, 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 spadamy gdzieś w otchłań. Pisaną przez T, to tak zwrócę uwagę, otchłań się pisze przez T, nie przez D. W której zapewne czekają nas nowe przygody. Jak znam życie, trafimy już wkrótce do tego tytułu, znaczy rzeczonego, wspominanego wcześniej kilka razy
Where am I? What is this place?
miasta Eden, które właśnie przed nami widać. Wrota do Edenu. Dobra, kochani, ja w takim razie skończę. Mniej więcej widzicie, jak to wygląda, jaki jest klimat. Oczywiście miasto jest zapewne ciekawsze niż batyskaf, no ale nie chcę tutaj też za bardzo spoilerować w tym momencie tym, którzy w tą grę chcieliby zagrać. Przypomnę tylko, że wszelkie gry od Artifexów, od Artifex Mundi w polskich wersjach językowych są dostępne w dystrybucji cyfrowej i całkiem niedrogo u nas w sklepie. W sklepie gramowym oczywiście. Przekończę na razie, trzymcie się. Narka.